Łaza! Dzień dobry, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, kolejny odcinek z Minecrafta. Dzisiaj jest naprawdę fajny odcinek, a z tego względu, moi drodzy, że jak wiecie, parę dni temu daliśmy tabliczkę właśnie na tamtej tablicy ogłoszeń, gdzie kurde, no myślałem, że tak naprawdę nikt nie zagląda, ale jednak okazało się, że ktoś tutaj zerka. Zobaczcie, daliśmy tutaj ogłoszenie odnośnie budowy domku, że szukam osoby, która zbuduje mi dom. I napisałem, że płacę dużo, prawda? I ktoś napisał, że to bierze. I ja szczerze na początku myślałem, że no kurde, kto się nie podpisuje, prawda? W sensie to jest takie lekko tajemnicze, można by było powiedzieć. W ogóle Kloc tutaj coś dobudował, zaraz to też pójdziemy sprawdzić. Ale ja wam zaraz pokażę, moi drodzy, kto tą tabliczkę napisał. W sensie nie wiem, ale pokażę wam kolejną tabliczkę. Zanim jednak zaczniemy, koniecznie, moi drodzy, wbijajcie na plusa, bo tam wleciał odcinek z Among Usa, tam są odcinki codziennie, więc naprawdę subskrybujcie dwa kanały, bo jest naprawdę warto. W grudniu naprawdę też szykuje się mega projekt z Bułsonem, ale to jeszcze nic nie mówię, naprawdę. Słuchajcie, musicie subskrybować dwa kanały, to jest podstawa. No i zostawić tutaj łapkę w górę, kto jeszcze nie zostawił, no to niech zostawi tą łapę, bo naprawdę warto. Zobaczcie, jest tabliczka pod zakazem wstępu. Zdecydowałem się zbudować dla pana dom. Przyjdź do ognia. I no do ognia to można traktować na kilka sposobów, ale ja doskonale wiem, że chodzi o ognisko, nie będziemy sobie zaśmiecać palionowa, więc coś zniszczymy. I słuchajcie, wbijamy na ognisko, idziemy to sprawdzić. Jednak zanim pójdziemy, to właśnie chodźmy jeszcze zobaczyć tamtą chatkę od Kloca, bo on coś tam kurde dobudował, nie wiem dokładnie co to jest, wiem, że to już zbudował Kloc, mi powiedział, ale powiem wam, ładne to jest tu w środku, w sensie tutaj jest strasznie mało miejsca moim zdaniem, tak, tak kurde jest troszeczkę to ściś-, takie ściśnięte wszystko w jednym miejscu, prawda? Ale wygląda to, kurde, nawet ładnie, nawet ładnie. Tutaj, tutaj z tego co widzę, to jest taki, taki, no to już gorzej, nie? No widzowie, nie oszukujmy się, ta część ładna, ta to taka troszeczkę dobudowana na siłę, bym powiedział. Tutaj to Klocowi troszeczkę nie wyszło, ale myślę, że mu to wybaczymy w końcu. Nie jest chłop zbyt inteligentny, więc wiecie jak to jest z kaczkami, no one to tam myślą, kurde, przez pół. No ale dobra, idziemy teraz właśnie do tego ogniska, bo za-, zakładam, że chodzi o ognisko. Mamy dwa ogniska w Palionowie, więc pójdziemy najpierw do tego, bo to jest bliżej i wydaje mi się, że ktoś, no tutaj jak zwykle Ach, pustki, moi drodzy, pustki. No tutaj niestety, tutaj to nikogo nie zastaniemy, więc musimy iść do tego drugiego. Tam to jest takie w ogóle bardziej powszechne tamto ognisko, bo więcej osób z niego korzysta po prostu. Mam wrażenie, że tam jak już, jak już się mówi ognisko, to właśnie się idzie tam, no i mam nadzieję, że ktoś tam będzie, bo, bo właśnie ten domek chciałbym... Też tu nikogo nie ma, kurde.
Łaza!
Aaaa, <laughs> Buzon! Ale piękne przywitanie!
Siemano, Dejwson.
Ej, co ty tutaj robisz? W sensie...
Mm, Wiesz co?
Czekaj, kurde, bo nie, nie, nie kumam faktów.
Jestem umówiony tu z klientem.
Z jakim klientem?
A, a nie, w sumie to ja... Nie, czekaj, kto jest klientem? Yy, no tak, no tak, jestem umówiony z klientem.
No ja, ja, ja napisałem na tablicy.
No, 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 a co, co ty, co ty?
Ja napisałem na tablicy, że chcę dom. Że, że chcę dom.
Ha, a ja napisałem, że chcę go zbudować.
O kurde, no to Bułson.
No to podaj rękę, szefie. <laughs>
Podanie ręki, Bułson, współpraca z takimi ludźmi to czysta przyjemność. Naprawdę tobie mogę zaoferować dużo, ale porozmawiajmy właśnie ile, bo to, to są, to są, myślę, tematy ważne.
Yy, dobrze, ile?
Ile? No ile?
A ile masz?
A ile mam, tyle mam. Mam parę lokat, mam e, tutaj kilka tysięcy, drugie tyle mam w banku, nawet trzecie, nawet czwarte.
Dobra.
O, co ja ci będę gadał, bo byś się, kurczę, popłakał.
Milion w złocie.
<laughs> Milion w złocie? Chyba cię pogrzmociło, pofatygowało cię.
No to teraz musimy, teraz musimy zbijać. Teraz musisz ty podać jakąś cenę.
dziesięć golda.
A, dobra, nie rozmawiamy.
<laughs> Nie no, czekaj, czekaj, mogę ci zaoferować. Mogę ci zaoferować, czekaj, co ja ci mogę zaoferować? Poczekaj. Kurde, przecież w sumie nie mam dużo kwitów w sumie. A co? <laughs> Kurde, no nie mam co. Ej, a jakbym ci... A jakbym ci wisiał przysługę?
<laughs> Ta?
<laughs>
A jaka to będzie przysługa?
Nie wiem, jaka chcesz, zrobię wszystko, co będziesz chciał. Wykorzystasz to, kiedy taka karta przysługi, wykorzystasz to, kiedy będziesz chciał.
Tak?
Tak.
Ej, dobra, podoba mi się to. Może być, karta przysługi, może być.
Że wykorzystasz to w tym... Dobra, to chodź, musimy to spisać.
Pozdrawiamy ekipę Friza, bo to oni byli pomysłodawcami, żeby nie było.
Tak, tak, ekipa Freeza to wymyśliła, więc ja myślę, że coś takiego dam na tym odcinku właśnie. Załóżmy, że to jest warte, no to jest warte milion złotych, bo ja tani nie jestem. Dobra, chodź, musimy, a nie, tutaj ja nie mam żadnej książki. Dobra, chodź, ja ci pokażę, skąd ja podwalam książki. <laughs> Pokażę ci rewel...
<laughs> A wiem skąd, wiem.
<laughs> Bo ja nie mam żadnej książki. I, i my, książeczka jakaś losowa. <laughs> Usuwamy wszystko, co tu jest. I, i lecimy tak, w ogóle, o, to jest książka, którą ja już czytałem, okej, dobra, a więc tak, e, karta, jak ona miała? Karta przysługi.
Przysługi.
Deyv. Proszę bardzo. <clears throat> Jestem, jestem podpisany, masz dowód, także no, wydaje mi się, że to jest worth.
Dobra.
W ogóle Buson działkę, w, a w którym miejscu będzie, tak?
Czekaj, sprawdzę. Przygotowałem już działkę, wie pan? Ta, zapraszam, zapraszam, tu.
Dobra, dobra, no to ja chcę, kurde, chcę zobaczyć, bo chcę, chcę.
Bo tu jest moja chata, a zawsze marzyłem o takim sąsiedzie.
Aha, to Jezus święty synek, czy ciebie już pofatygowało za mocno?
Co?
Jaki hotel? Jo cię walę, jak paradise, dobra.
A, o to ci chodzi. Nie, tu, tu będzie, tu przygotowane jest już, prawda, pod fundamentem zrobiona dziura.
O ja, aha, już, o kurde, już dziurka jest gotowa. Ej, dobra, podobam.
Więc już widać
Ej, a czy jest tam ten w ogóle domek? Bo ja do tego nie doszedłem. Czy jest tam ten dom?
tam po drugiej stronie? Nikt nie wie, szczerze mówiąc.
No, no. Aha, a czyli to samo powstało. Ja myślałem, że ty to budowałeś, kurde, albo Kloc.
Ta, tak o, nagle jest i kurczę ten. Nie, ktoś, ktoś ku, kupił, postawił.
Albo może Milki to, a, a Milki? Milki nie zbudowała tego? A, to mamy takiego jednego, który lubi takie rzeczy robić, ale nie wydaje mi się, że to byłby on. Dobra, więc w takim razie możesz tutaj <clears throat> za sprawą pewnej kobiety, raczej on nie uszczęszcza. Dobrze, <clears throat> proszę tutaj,
Dobra, ale ja... Aha, za, nie, nie, chciałem powiedzieć, że zaliczka, ale za, zapomniałem, że karta przysługi już jest, dobra.
proszę tutaj, dobrze, proszę, ja ci pomogę, co?
Y, a, że już, y, że już mi chcesz, za, prawda, z, z, zapomóc w budowaniu.
<clears throat> Masz. <laughs> No?
Dobra, no to...
Nie, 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 nie chcę takiego domku, żartowałem. Dobra, nie się, nie się na wolę my, u, u, my, mysłu, <laughs> ja walę. I po prostu zbuduj tutaj piękny dom, a ja tutaj przyjdę tak powiedzmy za trzy minuty, nie no dobra, daję ci tak powiedzmy dwadzieścia cztery godziny.
Y, sko sko Skończyłem, dziękuję bardzo.
No nie, no ale Bułson, no jak ja mam do tego wejść? O nie! Kurde, klikłem na to prawym. To myślałem, że się da wejść. Ale ze mnie debil.
<laughs> Chciałeś wejść?
Dobra, nie, nie, nie da się. Kurde, mogę, mogę wejść? <laughs> Nie, ale nie da się, dobra, możesz to wziąć, Bułson, trzymaj. <clears throat> Trzymaj swój domek, jak masz jakiś plan, to buduj.
Dobra.
Ja widzę się tutaj za dwadzieścia cztery godziny i mam nadzieję, że budowla będzie gotowa.
Dokładnie tak.
Dobrze.
Myślę, że powinno już być. Po- pozdro.
No widzowie, jestem ciekaw, co ten Bułson wykombinuje, bo no wydaje mi się, że chłop ma talent do budowania, więc ten dom może być naprawdę rewelacyjny. Ale skorzystając z okazji, jako że mamy chwilkę, no to pamiętajcie o wpadnięciu na plusa i na Instagrama. Instagram też jest w opisie, więc tam, moi drodzy, wbijajcie, bo często są fotki i staram się wrzucać często fotki, no nie zawsze teraz, wiecie, no przez to, co się dzieje, tak, wszystko jest pozamykane, no to niestety foteczki są czy, rzadziej, ale, ale foty, ale foty, moi drodzy, jak najserdeczniej wrócą, więc moi drodzy, no po prostu, po prostu wbijajcie na Insta, a my lecimy dalej, no widzimy się za dwadzieścia cztery godziny, kiedy Bułson skończy. Let's go!
Halo!
Halo!
Halo, bo ja dom już zbudowałem. Czekam i czekam.
Oho, ale szybko! Uwinął się pan w dwadzieścia trzy godziny, a nie dwadzieścia cztery.
No normalnie, bo ja sobie godzinę zostawiłem na piwko wieczorne po, po skończonej robocie.
Ach. A, rozumiem, rozumiem. Ej, nie mogę zamknąć drzwi. Halo!
Yy, aktualnie to... O, pana na moment zlagowało, dobra.
O kurde, co tu się stało? Tu, tutaj, tu, tutaj mieliśmy mały problem techniczny.
Zapraszam, zapraszam za mną, tylko musimy, musimy, musimy reakcję odpowiednią nagrać, więc ja proponuję, żebyśmy tutaj...
Dobrze, idę. Tak? A, okej, okej. Dobrze, dobrze, dobrze.
Pan, prawda, yy, odwróci się, odwróci się i będzie pan tyłem iść, a ja, be, ta, ja będę pana informował, jak iść.
Tak? W taki sposób? O Jezus święty, dobra, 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 idę. Ej, tak jeszcze w Minecrafcie nie chodziłem, muszę ci przyznać, kolego. Ale mam nadzieję, że nie wpuścisz mnie w maliny.
Ta, no to widzisz. Środkiem ten. Teraz, teraz proszę się popatrzeć lekko w lewo.
Dobra, idę.
Lekko w lewo na mój dom.
Okej.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Okej, okej, patrzę się na twój dom.
Yy, tu. Teraz, teraz tu, tu proszę stanąć naprzeciwko mnie. O, troszkę do przodu.
Dobra, dobra.
Troszkę do przodu i teraz proszę się odwrócić.
O kurde, Bułson, no!
No, ja się trochę na tym znam.
Bułson, powiem ci, że... Ale Hawira jest naprawdę mocna.
No, niczym na, na, nasz nowy dom, nasz nowy dom, nie?
Ej, Hawira jest naprawdę... Jeszcze trzeba wprowadzić kilka okien. A, idę zobaczyć do środka.
No, tu prawda będzie trzeba jeszcze, może pan sobie detale podokończać, nie? Ale prawda, dom jest jak jest, nie?
Jakie kwiatki! A ja wiem, co to jest za kwiatek. To jest ta! Yy, róża.
Nie, to jest, y, dam panu rebus. Y, jest y, ktoś, kto się przytula, a obok jest człowiek, facet.
No. No. Tulipan!
<laughs> No tak.
Tulipan!
<laughs>
Ho, ho! Tulipany! Ho, ho. A ten co? Żonkil? Żonkil? Ten drugi? Taki to kwiat, no.
Ten obok to jest po prostu różowy tulipan.
A, <laughs> a, to rozumiem, dobrze.
Nie wiem, czy pan nie widzi, ale to jest ten sam kształt.
No, czyli tutaj nie ma egzotycznych kwiatów, widać brakło budżetu, dobrze.
Tak, no, bo to za kartę usługi mieliśmy rodzaj tylko jednych kwiatów.
<laughs> Ale jakie schody, to jest strasznie ciemno, proszę pana, musimy jeszcze do sklepu z oświetleniem skoczyć zaraz. Tutaj pooświetlać, ale nie, bo są, podoba mi się taki troszeczkę tutaj azjatycki styl w środku, taki bar, taki chiński, taki, no, ładne, ładne, ładne.
No, no dokładnie, dokładnie.
Tutaj, kurde, tutaj, tutaj jest dużo miejsca na skrzyneczki, dobra, mi się podoba.
Po, to jest takie, wie pan, trochę połączenie karate z jiu-jitsu.
Ło kurde, jak tu jest balkon, ty! Ja tu robię plażę normalnie, chłopie, jak ja tam plażę zaraz zakładam i idę się leżakować, to mi się podoba.
Ja panu, jak pan to, jak, jakim cudem pan przeskoczył nad tym płotkiem, jak pan to zrobił?
Ty, latarnia tu była, trzymaj pan. Panie, panie, pan tu latarnię powyrzucał, dobra. On...
Jak, jakim cudem pan skakuje nad ten płotek, jak pan to robi?
E, ja mam troszeczkę silniejsze buty.
O.
Pan nie ma butów.
<clears throat> Jak nie? No nie, nie załadowały się panu.
O, teraz pan ma. Nie miał pan przed chwilą.
Nie, nie załadowały się panu. One mają taki właśnie super, super skok.
A proszę ściągnąć buty i spróbować bez butów.
Dobrze. Się nie da.
Ale bez shifta.
Się, się nie da. Się, się nie da jak w pysk.
A.
<laughs> Ej, a tu, a tu, joj, tu też jest wyjście Buson. Ej, podoba mi się to naprawdę tutaj. I teraz jesteśmy sąsiadami.
Tu? Z sąsiadami, no dokładnie, dokładnie.
So, sąsiedzie, a kiedy, sąsiedzie, kiedy idziemy wpuścić yy, zwałę innemu sąsiadowi? Bo tam, tamten, ja ci pokażę, który sąsiad mnie denerwuje, dobrze? Chodźmy do pewnego.
Dobra, dobra. Ja myślę, że nie ma co z-, ja <laughs> myślę, że nie ma co zwlekać.
Ten sąsiad na pewnej górce, na pewnej górce pewien sąsiad mnie bardzo irytuje i myślę, że on znowu zmienił tabliczkę, ten sąsiad, wie pan o kogo?
A też mi się wydaje, że tam są takie oszczerstwa za każdym razem zmieniane.
Ta, oj, tak, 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 mi się wydaje, że tamtą tabliczkę trzeba zmienić, bo ona pewnie znowu, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie, nie, no nie, nie, no nie, no nie, dom flaka, to trzeba z dwóch stron chyba podpisać, bo nie wiem, no tutaj ktoś nie kapuje.
A, proszę, proszę się nie przejmować. Już jest zmieniane.
No, i to mi się podoba, czekaj.
O.
Może podwalimy trochę z tego domku, bo tutaj jest w sumie ładny designik, może coś tutaj weźmiemy sobie, co? Może kotka?
Hmm, może tak.
Hm, może kotek? Nie, czekaj, gdzie jest ten kotek w ogóle, kurde?
A, a może spalimy?
Co ty robisz? Co ty, kurde? Ty tu palisz?
Co?
Palisz to?
Palimy?
Nie, no tego nie wolno chyba palić, stary, pójdziemy siedzieć, pójdziemy siedzieć. Chociaż w sumie nie ma policjanta, no ale, ale wiesz, lepiej don't risk, don't risk, ty, telefon tu jest, ty.
A.
Ty, ktoś dzwoni, dzwoni ktoś do ciebie, ty. Dzwoni ktoś.
Halo?
Kto to?
No proszę.
Kto to, Buson?
Nie działa telefon.
Naprawdę? Boże, jakie zwalone, kurde, zwalone oprogramowanie. I gdzie tu, kurde, jest nowoczesność, jak tu nic nie działa? Dobra, nic stąd nie chcę, Buson, nie podoba mi się tutaj. W sensie, jest, jest, tro, jest troszkę ładnie, ale, ale nie tak ładnie jak u mnie.
No, jest mocno średnio.
U mnie będzie ładnie, bo tutaj jest za przytulnie. Ja tam robię taką chatę, chatę drwala. Troszeczkę taką, wiesz, na klimatach, <laughs> na klimatach solidnych.
A te to pu-, pustelnika, pustelnika myślę.
O, dobra, to sobie wezmę, to.
A patrz, a, a, a wiedziałeś o tym? Gdzie ty jesteś?
No, czekaj, gdzie? Dach? A, na dole jesteś, dobra, dobra, dobra.
Nie, tu.
O kurde, co mi się stało? Dobra, no. Ja wiem, co ty, to, to się da przejść, nie?
Zdradzę ci, zdradzę ci pewną tajemnicę. No, no.
No, wiedziałem o tym, wiedziałem. Gdzie jest ten guzik?
A, dobra, a, nie wiedziałeś, nie kłam.
Ha, Buson, Buson, ja już tędy przechodziłem z nią. Ja, to jest, ty nie znasz, nie znasz. Dobra, ale chodź, pokażę ci, co podwaliłem do naszego domku, chodź, w sensie do mojego nowego domku. Ale dziękuję, Buson, kiedy wykorzystasz w ogóle kartę przysługi, bo no nie oszukujmy się, ale ona jest dość warta w tych czasach.
W najlepszym momencie, w najlepszym momencie.
Jak to? Ale to co, to chcesz mnie czymś zaskoczyć? Nie, Buson, ty mnie nie jesteś w stanie z niczym zaskoczyć, no.
O.
Ja, ja i tak bym dla ciebie wszystko zrobił, ale ta karta przysługi to tylko prowizorka.
Karta, tak, no to ja sobie chyba wykorzystam kartę przysługi, że nagrywasz przez następny rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy wszystkie filmy na mój kanał za mnie.
Eee, myślę, że ta przysługa obejmuje tylko Minecrafta i taki, taka była umowa.
No, no, tylko z Minecrafta filmy oczywiście.
Nie! Nie dam rady. Zobacz, jaki sobie leżaczek pod, podwędziłem od Milkacza. Jak co, to nie piszcie nic w komentarzach. Ja to kupiłem, jak co, na Allegro. Dobra, no ładnie tutaj. O, skąd masz?
A no też se podwę-, <laughs> też se podwędziłem.
Kurde. <laughs> Dobrze, moi drodzy, więc tym akcentem dziękuję wam najserdeczniej za oglądanie tego odcinka. Koniecznie subskrybujcie nasze kanały, wpadajcie do Busona, tam są też dziennie filmy. I przede wszystkim, ale przede, przede, subskrybujcie nasze plusy, bo tam jest codziennie Among Us, a wiem, że dużo osób z was chce tego Among Usa na naszych kanałach, więc wpadajcie na nasze plusy. Do zobaczenia, elo, po!